Siemanko, dzisiaj chyba pierwszy vlog z garażu, kiedy już nie jeździmy, bo tak naprawdę nie jeździmy jakieś dwa dobre 3 tygodnie, 2, 3.
Dwa. Ja dwa.
No, z 2 tygodnie. Ja już 3 nie jeżdżę, bo amortyzator się wylał. Dość częsta przypadłość w RC-kach. Weź spójrz, pokaż. No, jak widać, amortyzacja z tyłu <laughs> leży.
Sprężynowa.
Ściągnęliśmy już osłonę, olej się wylał. Tu nie będzie widać, tego jest za ciemno. Nawet widać, że tu uszczelka wyszła. Więc no nie ma jak trzymać. Ciśnienie. No i przygotowujemy się ogólnie do jakiegoś tam serwisu. W sumie od kiedy je mamy, to już mamy 35,4 motogodziny nabite przez licznik, a mamy je. Dokładnie nie pamiętam daty. Musiał spojrzeć. W sumie tak naprawdę podobnie mają przebiegi. No ten ma na pewno 35,4. Ten może mieć tak samo, nie? Twój.
No, podobnie, na pewno podobnie. Tam dużo razy z osobą nie jeździliśmy, więc.
Tak naprawdę mamy je od czerwca, można powiedzieć, tydzień po tygodniu. Pierw kupiliśmy mojego, potem ten drugi.
No tak, trzeba co do
No tu stoi też kolegi. Ale to dopiero to świeży zakup, to możecie zobaczyć na poprzednich filmikach, jak go kupowaliśmy. No i co w sumie, jak kupiliśmy, to i tak każdy, ja u siebie zmieniłem tłok i tylko tyle po starcie, na start. Tutaj tak naprawdę zaraz po zakupie zmieniliśmy pierścienie, bo tłok jeszcze był bardzo dobry. No cylindry zostały przehonowane i tu też jak otworzy, tu też, no uszczelniacze też, jak otworzyliśmy głowicę, znaczy no głowicę, zdjęliśmy głowicę, to się okazało, że zawór wydechowy podparty, dlatego zawory też zostały wymienione, bo nagaru tam było mega, mega dużo.
I uszczelniacze jeszcze.
Zostały tam dotarte? No, były docierane.
Tak, docierane były. No.
Były dotarte i tak naprawdę już nie ma problemu tam z jakimś kopceniem. Teraz się znowu jakiś tam mały problem pojawił. No ten trochę kolegi to bardziej. No mój jeszcze mniej kopci, ale jeszcze nie kopcą tak, żeby tam jakoś musieć to regenerować.
No ale to nie ma dramatu.
I tak naprawdę będziemy w tam, nie wiem, za jakiś tam tydzień, dwa może je otwierać, samą górę na razie. Tu pierw otworzymy górę, zobaczymy jak to wygląda i będzie możliwe, że wymienię cały cylinder z tłokiem, pierścieniami.
Tak.
Zobaczymy luz na wale, czy jest, jak jest, to też będzie wał wymienić. I to tak naprawdę mały serwis time będzie tego. No u mnie tak samo, otworzymy górę, też zobaczymy jak to wygląda, bo ja nie robiłem z zaworami nic. Były szczelne, nie dotykałem, nic tam nie ruszałem, uszczelniaczy też nie zmieniałem, kompletnie nic. Więc też będzie otwarty serwis, zobaczymy czy jest luz, żeby w następnym sezonie nie musieć się o to martwić za bardzo, no wiadomo, zawsze może się coś zdarzyć.
Tutaj jeszcze będzie mała modyfikacja, bo będziemy zakładać wałek Z40 do głowicy. Będzie nowe magneto lekkie, ten Outer Rotor Kit.
Magneto. W sumie już idzie.
Tak naprawdę zamówione, tylko czekamy na dostawę. Jeszcze z takich rzeczy, co będzie robione przy tym, to na pewno wymienimy cały napęd.
Napęd.
Możliwe, że oponę tylną, ale nie wiadomo. Coś jeszcze?
Chyba nie. Olej na pewno.
No, olej to zmienimy zaraz po tym.
Ja.
No co, sprawdzimy.
Olej.
Na pewno też sprawdzimy
Główkę.
główkę, łożyska główki rami, bo ciężko chodzi, więc musiało chyba przeskoczyć, się zużyć, więc to będziemy rozbierać całą ramę.
Łożysko na pewno, bo kurwa ciężko chodzi.
Znaczy ramę. Całą kierownicę wyjmiemy, sprawdzimy łożysko. I to chyba tyle. Nie ma tak naprawdę żadnych bolączek. No z napędu to wymienimy zębatkę. Zębatka jest oryginalnie 16 z przodu. Będzie 15. W standardzie 420. Tył będzie niezmieniony na 41 zostanie, ale oczywiście nowa, nie ta stara.
Tak, tak. Mhm.
Prowadnica też będzie zmieniona, ślizg, no cały, kompletny napęd.
I łańcuch. Wzmacniany, tak?
Też, żeby się o to nie martwić. No łańcuch nie będziemy montować tego oryginalnego, tylko zamontujemy sobie Dida. Niby, znaczy niby, no na pewno będzie lepszy niż ten oryginalny.
Wzmacniany.
Ten oryginalny tak naprawdę u mnie siedzi. To wyciągał się, można powiedzieć, co jazdę, co dwie. Już teraz też by się przydało go naciągnąć pewnie, jakbym go opuścił i sprawdził luz. No i to na tyle. Nic tu się więcej nie działo przez te 35 motogodzin. Czy jesteśmy zadowoleni ze sprzętów? Jak na nasze warunki fizyczne, czyli wagę i wzrost, no u mnie 188 cm i 92 kg, to powiem, że jestem no, w ostatnim limicie chyba takim wysokościowym. Jakbym miał już 1,94 m, nie wziąłbym go raczej przy tej wadze. No pewnie wtedy jeszcze więcej bym ważył. Więc no raczej nie, tak jak tutaj kolega ma.
1,82 m i 77 kg. Nie, jestem zadowolony na pewno. Fruwa.
No, fajnie, że się nic nie działo. No nie mieliśmy z tym jakoś dużo problemów przez te 35 motogodzin.
Nie.
Zmieniliśmy od razu na starcie też dyszę na 105.
O, dokładnie.
To był pierwszy tuning również, w sumie z tymi tłokami, pierścieniami.
W sumie tak. W sumie w każdym MRF-ie, co kupiliśmy, to pierwsze co, to dyszę wymienialiśmy.
Dokładnie, w tamtym też już jest zmieniona na 105. W tym z 2017 roku, co czwarty jeździ z nami, to też jest 105. No i to na tyle.
Nic więcej nie było robione. <laughs> Aha, jeszcze pewnie pamiętacie na filmiku, jak przednia felga była skrzywiona. To już jest nowa, oryginalna, stalowa, nie aluminiowa, stalowa.
O, tu się stalowa, nie.
I tak naprawdę, jak można zauważyć, to już ma lekkie bicie, przyda się to wycentrować. Tylko że problem jest to wycentrować. Sami tego nie będziemy robić pewnie w rowerowym, bo tam w motocyklowym nie chcą tego, motocyklowym.
Tak.
Dla samochodów nie chcą tego centrować. Powiedzieli, że się nie zajmują, więc spróbujemy w rowerowym. Czekamy na kilka części, ale już tam coś nam przyjechało. Ostatnio użyliśmy tego środka do mycia i efekt jest naprawdę fajny. Tylko że teraz kupiliśmy 5 litrów, a wcześniej w tym myliśmy. To jest to samo, tylko że po prostu mniejsza bańka i o wiele droższa. Za ten płyn daliśmy 40 zł. Jeszcze z shakerem, który można łatwo natryskiwać sobie to wszystko. I mamy kilka części. Tak jak mówiłem, będzie, no tu jest wałek. Wałek nie jest kupiony na pitbike'u, jest ściągnięty z Chin. Taki sam jak na pitbike'u, tylko trochę tańszy. Kosztował 97 zł.
No 97 i z groszami, tam jakieś grosze jeszcze.
No i to w sumie no, opłaca się, bo nie wiem, ile kosztuje na pitbike.pl. Ja nie ogarnę, nie pamiętam. No to mamy tą zębatkę, to akurat jest z pitbike'a, 41 zębów. Mamy też na przód, bo będzie modyfikacja, więc nie wiadomo, czy zostanie 16.
Czy 15, tak?
To jest 15 zębów. To chcemy założyć. No i 16 też była kupiona, jakby nie wiadomo tam, no miała być prędkość jednak, ale myślę, że zostaniemy przy 15.
W razie czego.
Tak jak planujemy, żeby trochę tej mocy więcej było. Ślizg jest zamówiony, też nie jest pitbike'a, też jest ściągnięty z Chin.
Jak większość <laughs> rzeczy.
No tu są gripy ProTapera, też są z Chin ściągnięte, tylko że trzeba czekać na to niestety, jak się chce wymienić napęd, to trzeba szybciej.
O.
Koreczek od spustu oleju z magnesikiem. Dobrze przyciąga, jak widać, zębatkę trzyma, więc coś tam zobaczymy, czy będzie zbierać. I tak samo prowadnica, też nie jest z pitbike'a, też jest ściągnięta z Chin, wszystko się da. Co do wykonania tych rzeczy, tak jak prowadnicę czy ten ślizg, to myślę, że jest to samo. Prowadnica tym bardziej jest taka sama, jedyne co brakuje w tej prowadnicy, a co jest w tych oryginalnych, to jest ten napis MRF.
No. No to wystarczy, coś blaszka luźna, to się przekłada i się ma. Jest.
No to blachę można zdjąć czarną i zmienia się na tę oryginalną, albo zostawia się czarną.
Tak.
U mnie i tak już nie jest oryginalna.
Bo była wykrzywiona.
Się skrzywiła, wszystko się pogięło, więc trzeba było szybko reanimować. Akurat kolega miał, więc dał. Ja mu odkupiłem, przyszła w miesiąc, zadowolony, tylko że przyszła niebieska, miała przyjść czarna, ale nie płakał.
Dokładnie.
Tak naprawdę to było do tego drugiego, a do mojego no jest mało rzeczy, mało, bo do mnie jeszcze jedzie. Mam też zębatkę 41. To jest filtr. No filtrów tam potrzeba kilka tak naprawdę, żeby nie czekać i jak się suszy. Świecę będę demontował. Tak samo mam korek. Linki mam do sprzęgła czy do hamulca, takie same do regeneracji. Zębatka naprzód. Co tu mamy? To są uszczelniacze do zaworów. No to akurat nieważne. No tu mam taką naklejeczkę na mój nowy wydech. Jeszcze nie widzieliście, bo nie mieliśmy szans nagrać. Bo jak go zmieniliśmy, to po prostu amortyzator wyleciał. Wydech wleciał ten, co nie wiem, czy na filmiku było widać. Był, jak kupowaliśmy.
Był.
To ten wydech dostaliśmy tak naprawdę w cenie tamtego z 2017 roku. On był cały tam już zużyty. Waty w środku nie było, jak go otworzyłem. Nie mam z tego filmiku, bo naprawiałem to bez kamery. Co tu mamy? Tu mam podkładki pod wydech. Jest tego kilkanaście sztuk, chyba 10. Nie jest napisane, ale chyba 10. Odpowietrznik do baku, bo mój się zgubił przy wywrotce. Nikt tego nie widział, po prostu już się nikt nie wrócił i nie ma. To mam. Tak samo ślizg. No prowadnicy nie mam, ale ja mam nową, więc jak naprawdę nie będę zmieniał. No i jest tłok. Jest jeden tłok zapasowy. Aczkolwiek nie wykluczam, że zostanie zmieniony cylinder cały. Zobaczymy, no będziemy to otwierać, jak naprawdę się okaże. To są z takich rzeczy, które mamy teraz. Jeszcze tak jak mówiłem, czekamy
Kilka części.
na magneto, na łańcuchy. No łańcuchy pewnie przyjadą tam do końca tygodnia, jak nie to w następnym tygodniu. Więc wszystko będzie. Musimy czekać.
I będą filmiki na pewno z remontu, z roboty.
No powrzucamy jakieś filmiki właśnie jak robimy.
Tak, jak wymieniamy i tak dalej.
Albo też jak ktoś tam będzie chciał sobie wymienić w domu, żeby miał jakiś podgląd. Wiadomo, jest tego dużo już na internecie, można się wzorcować na innych. My to robimy też na jakichś poradach z doświadczeniem trochę większym.
Dokładnie.
Więc no wrzucimy. Możemy to wrzucimy. Dzisiaj jeszcze wyjmiemy tego amortyzatora wylanego. Więc możecie sobie zobaczyć. Tak naprawdę zdejmiemy boczki tylne.
Obydwa, tak?
Pewnie kanapę trzeba będzie zrzucić. No i zobaczymy, czy ten chlapacz też, żeby się dostać do góry. Te przednie widzę, że trzeba będzie wyjąć. Wyjmiemy te przednie, bo tu jest śruba u góry. No i tu jest śruba. No i chlapacz. No dobra, to zdejmiemy przednie boczki. Bierzemy się do roboty.